Hej, hej, hej! Przychodzę do Ciebie z informacją o nowym artykule, ale nie takim zwyczajnym, tylko takim, który bardzo lubicie i chętnie go czytacie. Mam tutaj na myśli artykuł o targach, kongresach, konferencjach w nadchodzącym sezonie, czyli na jesień 2024. Nie uwierzysz, ale w tym roku wygrzebałam dla Ciebie prawie że spod ziemi aż 44 imprezy. Powiem szczerze, że nie wiem, jak ja to zrobiłam, bo jest to absolutny rekord podczas już, nie wiem, trzeba by było sprawdzić ilu lat, kiedy robię dla Was takie zestawienia. Nigdy nie udało mi się znaleźć aż tylu imprez, także no myślę, że będzie to dla Ciebie bardzo fajna, wartościowa lektura, że znajdziesz coś wokół miejsca swojego zamieszkania i że zainspirujesz się i być może zdobędziesz nową wiedzę, nowe znajomości, przetestujesz nowe produkty i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam gorąco do obejrzenia zestawienia 44 imprez dla kosmetologów, trychologów, fryzjerów, podologów. Są też imprezy dotyczące medycyny estetycznej, dermatologii. Są imprezy dla osób, które produkują kosmetyki czy dystrybuują, także dla każdego coś się znajdzie. A oczywiście link do tego artykułu zamieszczam w opisie do tego filmu, albo po prostu wskocz na gabinetodzaplecza.pl i zapoznaj się z nim. Jest przypięty na stronie głównej, także nie będziesz musiała dużo szukać.